Witam wszystkich. Dzisiaj na warsztacie mamy takiego pięknego Tiguana 2.0 tdi. Wyrzucał błąd 040300, a dokładniej to regulacja zaworu EGR. Mamy już wyjęty EGR. Na YouTubie jest masa instrukcji, jak go wyjąć, więc z tym się nie będę zajmował. Chciałem dzisiaj zaprezentować, jak ja mam zamiar naprawić go. Pokażę Wam, co było nie tak.
Kategoriach. Zapraszają Bąkiewicz, Tomasz Kasprzyk i Kuba Olszewski. Płyta roku Antyradia 2020. Już.
Mamy tutaj stare, popsute łożysko i nowe, które zaraz będziemy próbować włożyć. O, łożysko wchodzi tutaj. Musimy jeszcze wbić tą rurkę zabezpieczającą.
I mamy założone już łożysko. Możemy skręcać dalej. Jak widać, teraz już ładnie chodzi bez żadnych luzów. A łożysko miało wymiar 10, nie, 3 w środku milimetry, 10 po zewnętrznej i 4 mm szerokości. Dostępne jest w większości sklepów z łożyskami. Ja akurat trafiłem, że było na miejscu dostępne. Składamy dalej.
Sprawdzimy jeszcze działanie EGR-a na sucho na komputerze. Mamy w diagnostyce uruchamianie. Dobra, sprawdźmy jeszcze, jak działa. Wygląda, że jest w porządku. Sprawdzę jeszcze działanie EGR-a. Mamy taki parametr jak sygnał zwrotny masy powietrza z układu wydechowego. On najbardziej nam będzie pokazywał, w jakim położeniu jest zawór EGR i procentowe otwarcie. Dodam jeszcze, że przy zaciętym to wartość procentowa była stała. A teraz przejeździłem 30 km i widać że na komputerze, że zawór się zamyka przy dużym obciążeniu, przy przyspieszaniu, a otwiera przy odpuszczaniu gazu, więc wszystko wygląda prawidłowo. Silnik pracuje równo, nie generuje błędów. Myślę, że naprawa Można powiedzieć, że jest udana. Dzięki i pozdrawiam.